Cześć! Jak mamy opowiadać o Bogu? Co możemy na Jego temat innym osobom powiedzieć? Czy mamy go zamknąć w postaci pewnych frazesów? Wydaje mi się, że Ewangelia bardzo jasno nam wskazuje, że nie, że chodzi o dzielenie się doświadczeniem. Ludzie, którzy przychodzą, żeby Jezusa posłuchać, być przez Niego uzdrowionym, usłyszeli od innych, usłyszeli coś, co ich poruszyło. Może ludzie, którzy spotkali wcześniej, podzielili się doświadczeniem Jego, przecież oni nie wiedzieli, kim On jest. Nie powiedzieli, ach, spotkaliśmy Mesjasza. Bardzo niewielu to wiedziało. Piotr się odważył kiedyś powiedzieć, że on to jest Mesjasz. Nie wiedzieli, dzielili się tylko, jak za zasłoną niewiedzy, tylko tym, co poczuli, czego doświadczyli, ale to było ich, autentyczne i tysiące ludzi przychodziło. Także Jezus musiał iść na łódkę, <laughs> żeby, a może także, żeby go lepiej było słychać. Natomiast Jezus wyraźnie mówi, nie mówcie o mnie tak, jak mówią złe duchy. Bo co robiły złe duchy? Wyobrażam sobie, że mówiły przez ludzi. Przez ludzi, których nie dopuszczały przez ludzi, którym nie pozwalały na kontakt z Bogiem. Czyli ludzi, którzy też doświadczali wtedy Jezusa, powiedzmy sobie, mogli go doświadczać, ale go trzymali na dystans. Mówili, ja wiem, kim jesteś, ciao. Wiem, nie chcę z tobą mieć nic do czynienia. Trzymam ciebie na dystans. Wiem, że jesteś Synem Bożym, mogę to powiedzieć innym i boję się i nie chcę z tobą mieć nic do czynienia. Jezus mówi, nie, nie tak. Nie mówcie o tym. Nie mówcie o tym, bo to przesłoni wszystko, kim ja jestem. Dlatego właśnie Bóg Izraela nie chciał być nazywany, znaczy Żydzi nigdy nie wymawiali imienia Boga. JHWH nie było wymówione. Zamiast niego używało się, zamiast tego tetragramu, słowa Adonai. Może właśnie po to, żebyśmy nie mogli powiedzieć, ja już go znam, wiem kim to jest on, to jest on. Nie. Żeby o nim powiedzieć, musiałeś powiedzieć, co przez niego doświadczyłeś. Kim on dla ciebie się stał, kim on dla ciebie jest. Może w 1000 innych nowych imion, które odnalazłeś w swoim sercu. I do tego zachęca nas Jezus w tej Ewangelii, tak myślę. Mówić to, co i jak go poznaliśmy w naszym życiu, poprzez nasze doświadczenie. Nie zamykać go w konceptach, pojęciach, w jakichś zasłyszanych o nim rzeczach, tylko po prostu autentycznie czego, co doświadczyłem. Dziękuję. Podziel się ze mną, co ty myślisz. Cześć.